I radosna nowina, bez pytań i bez odpowiedzi. Po co, po co ona jest i dlaczego jest radosna? W świecie zagonionym, w świecie rozpędzonym. Prędkość zawrotna, wszystko na najwyższych obrotach i brak tego jedynego pytania, tej, tej, tej idei, no, o co tu chodzi. I do pewnego momentu to, co Adam mówił, zbłąkany przechodzień, zbłąkany gościu pyta, gdzie jest centrum. Ze zbłąkanymi nie ma sensu rozmawiać. Zorientowanych kawałków jest niewiele, ale są. Ten od dwunastu apostołów też ich za wielu nie miał, a dwa tysiące lat potem ganiali się po, e, z maczetami. Czyli niby nic nie powiedział, dwa tysiące lat, no załóżmy, że to e, jest tam pół prawdy, pół e, kłamstwa, bo to wiadomo, <clears throat> może procent niech każdy ustali sobie sam. E, I ci, którzy są tu, w tym gronie, w tym e, towarzystwie, e, są do wyzerowania. I są od tego, żeby zerować. E, nie minusować i nie plusować. Bo e, jak ktoś no, sztucznie tam uśmiecha się, to widać, że to jest e, niestety, ale no, oszust. I takie plusowanie to jest minu, minusowanie, tylko że zakamuflowane. I teraz jak ja będę zasypywał kogoś kasztanami, a on mówi, ty daj mi jedną perłę. A ja nie, dam ci dwa wory kasztanów. A on mówi, nie, tylko jedną perełkę chcę. <clears throat> Naj, naj, naj. No. A ja mówię, no to masz pięćset miliardów ton kasztanów. No to, to kończmy rozmowę i nie ma o czym gadać. Stąd kierunek e, i te dyskusje wielogodzinne, naprawdę ciężkie, <laughs> bo to jest sumo takie, że grzeje się głowa. No, ale od tego jest ten mały zbiór, żeby odkrył ten duży, nieskończony. Stąd jest przegrzanie tego małego zbioru. Bo jak całe życie e, moje e, algorytmy, e, baza e, informacji e, dawała mi cynk, że coś jest nie halo. Patrz, lepiej sprawdzaj, nikomu nie ufaj. To, że rodzice rodziców i tam jeszcze dalej Wszyscy mogli być w błędzie. I teraz jeżeli wszyscy mogli być w błędzie, no to ktoś musi nie być w błędzie. To się samo wykluje, kto nie jest w błędzie, bo zada sobie te pytanie i sobie na nie odpowie. A tu w tym szanownym gronie naszym, no jest, jest kilka takich właśnie fajnych przykładów, bo to wszystko jest obrazowanie, to, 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 to jest malowanie w trakcie tego płótna, to jest, to jest ten Picasso, czy tam trzeba, no, <laughs> Leonardo z Picassem też spotyka. I jest wtedy, mówię, no surrealizm, realizm i tak dalej. E, wszystkie izmy nagle się pojawiają. No bo po przeciwnej stronie reguły jest brak reguły. A wtedy y, wszystkie chwyty dozwolone. Tak działa, tak działa ten świat. No fajnie to jest nazywane Matrix, ale, ale jednak mój i swojego dziecka, jakie by nie było, nie, nie komentuję, tylko wychowuję. I teraz będąc materią, byłem dzieckiem, a będąc energią, opiekuję się materią, czyli moim ciałem. Moje ciało jest moim dzieckiem. No i tutaj ta matrioszka jest zamykana w matrioszce, tak? A później dzieci, dzieci i tak dalej, i tak dalej. Żeby się nie odnaleźć w tej nieskończoności, to wystarczy, mówię, dwa lustra przyłożyć do siebie, zobaczyć wtedy, jak się odbijają. Bez wzoru nic nie widać, ale jak się pojawi wzór, to on się odbija w nieskończoność, aż tam do załamania e, świata. E, więc jeżeli mamy już to ogarnięte, to nie oddaję nic, tylko ciągle dodaję coś. Była emotka materii, teraz jest emotka e, energii. E, To oczywiście jeszcze rzadziej to myśl, a po przeciwnej stronie to oczywiście stoi wszystko anty. A ja jestem granicą bezpieczną, która ma grubość zero, wagę zero i, i można o tym gadać w nieskończoność, plusując i minusując. Zero łączy plusy i minusy. No ale wtedy, no mówię, no mały plus, duży minus to nie zawsze później jest zero. Stąd y, zero jest, y, pojawia się i znika. Nie jest dane na, wie, na wieczność, a z drugiej strony jest nieskończone i wieczne, tylko że mówię, materia i energia ze sobą inne wysyłają programy. Inny program idzie od energii, inny idzie od materii, bo materia mówi hola hola, spokojnie, a energia mówi więcej czadu. No.
Tylko że jakiś balans, złoty środek, tak żeby i materia, i energia, i jeszcze myśli te poukładane, bo one już yy, mają swój yy, porządek, yy, są w kolejności odpowiedniej. Nie ma tu żadnego błędu, nikt nic nie popełnił złego, więc stąd te takie oczyszczenie i e, radosna nowina, że jak wszystko jest moje, to ja już tego nie opisuję, nie komentuję, troszczę się, e, uczestniczę w tym, <laughs> bo wtedy przechodzę w tryb oko za oko, tak? Będąc materią, ja się nie zgadzałem z tym, że no póki piękny, ładny, fajny, okej, ale potem coraz gorzej, coraz gorzej <clears throat> i moja świątynia no po prostu marnieje, tak? Robi się starą szopą i, i, i z tym się już nie zgadzam. Z tym się nie zgadzam. I to, mówię, da się w ten sposób tylko i wyłącznie wytłumaczyć, <clears throat> że jest to dziecko energii, materia, która przemija i jest gwarancja tego. Materia <laughs> przemija, ale nie znika, tylko zmienia stan skupienia. I, i, i jeszcze przed przeminięciem tej materii ja już zmieniłem stan skupienia, ale tamtego jeszcze nie straciłem. Czyli mam jeszcze formę materialną, ale już e, połączoną z duchową. I to wszystko jest oczywiście rzucone na przeciwieństwo. I miłego dnia wszystkim.